Siemaneczko, z tej strony Joshy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak zwykle jest ze mną niezastąpiona pomoc rolnicza w postaci majstra.
Siema!
Co ty się tak, chłopie, skradasz? Jakbyś coś mi chciał ukraść.
A ukradnę ci, ukradnę, zobaczysz.
Haha, dobra. E, zaczynamy od tego, że pojawił się u nas nowiusieńki sie-, siewnik Bednara, e, dziewięciometrowy, z racji tego, że musieliśmy się przesiąść na troszkę większe e, maszyny i z racji tego, że mieliśmy na to pieniądze, bo sprzedaliśmy sobie y, ser. Także, y, także oprócz tego, że pojawił się nowiusieńki siewnik, którym za chwilę będę działał na polu, to jeszcze czekamy na nowiusieńką wisienkę na torcie naszego gospodarstwa, czyli na nowiusieńkiego John Deere'a, który właśnie do nas jedzie. Także za chwilę już go zobaczycie. E, trochę zaspoilerowałem, że jest to John Deere, ale pewnie po miniaturce i tak widzicie, że jest to John Deere. Mm, także... E, o właśnie, widzę lawetę, dokładnie. Dzień dobry!
Witam, witam, dzień dobry.
O, proszę pana, wie pan co? Tamtym wjazdkiem, standardowo.
Tak jak zawsze, dobrze.
Tak, dokładnie. Nie ma co, pan już tu u nas jeździł kilkukrotnie, także, także, o Jezus Maria.
Oj, pardon. Nic się panu nie stało?
Prawie bym... Nie, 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 żyję, dobrze, że odskoczyłem. E, dobra.
Się zagapiłem.
Już nie mogę przyjechać.
Elegancki, elegancki John Deere jest na, na lawecie. Majstru oczywiście jest idealnie pod niego ubrany w ubrania Fendta, bo majstru wyznaje tylko jedną markę ciągników i nie jest to John Deere.
No jak? Fendy. Nie, nie, nie. Znaczy,
Ja so... No, mów, mów.
John Deere druga marka, taka najlepsza, nie? Ale Fendy, Fendy.
Dobra, uważaj, bo cię chłopie, chłop zabije tą lawetą. Nie, no nie ma.
Dobra, to co? Ja zjeżdżam.
No dobra, zjeżdżaj.
Nie no masz, no, wsiadaj.
Tak, mówisz?
Wsiadaj.
Że jak mój, to, to już mam się zjechać. No dobra.
No tylko nie spadnij w środku. Ja se z tobą zjadę.
A tu panowie macie golfa eleganckiego, kurczę, jak
O.
Ale pięć tysięcy możesz brać.
ładna dwójeczka.
Dokładnie.
Nie, a jaki silnik, jaki silnik?
jeden sześć.
A
Trzy, sześć,
Diesel.
benzyna czy diesel?
sześć.
Diesel, jeden sześć diesel.
Uuu. A turbo czy nie turbo?
Gdzie? To były wolnossące diesle.
Ale były też w turbo jeden sześć T D.
No były, ale to jest jeden sześć D.
No, a jakby było T D, to bym wziął, kurczę.
Dobra, odczepiam.
A, no widzi pan.
Odczepiam ten, weź obciążnik na dół.
E, dobra, czekaj, bo tu nowa klawiaturogia, chłopie, ja się nie wyznaję.
No.
O,
Podjeżdżaj przodem.
Jak bez T D, jak bez T D to go mogę
odczepiony?
Podjeżdżaj przodem.
za trzy i pół wziąć.
To nie, trzy i pół to nie, bo jest zadbany blacharsko, także, także piątka, panie, i bierz pan.
Nie.
Panie, tam tyle szpachli, że to jest za dwa i pół możesz brać. Dobra, <laughs> dobra.
Dobra, to y, co, czekaj.
Przodem, przodem, przodem tu podjedź.
No, no właśnie, czekaj, no muszę się w sumie nawrócić.
No, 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 no.
Dobra, to wie pan co, to my czekamy na tą drugą maszynę. To tego.
Dobra, to ja już tam jechać po nią, czy sobie panowie po nią przyjedziecie?
No, nie, nie.
Jak to tam?
Jo, tam na, tam na ekspresówce sto osiemdziesiąt.
Nie, może pan przywieźć. No.
Co?
Tam na ekspresówce sto osiemdziesiąt wal, normalnie, na luzie.
Przywieź, przywieź.
No.
Dobra.
Także ten.
Podjeżdżaj.
Ja zaraz przywiozę.
Dobra, to my czekamy. Dobra, jest, okej, podnosimy. O chłopie, wszystko poszło do góry.
Dobra.
Powiem ci, że sprzęt jak, jak ta lala, majstru. Tym?
Stój, robię fotę. Stój.
Tak? A to mówisz, jak, jak mówisz, że robimy fotę, to robimy fotę, czekaj.
Stój. Trochę, trochę w lewo tymi pelami.
Tak?
O, o, może być.
Dobra.
Dobra.
To zrobimy od razu tak, żeby była piękna fota pamiątkowa. Yy, elegancka fota pamiątkowa zrobiona. Yy, teraz tak. To co, majstru, ja go odstawiam, bo nie ma co się za bardzo nim cieszyć, bo póki co nie mamy i tak maszyn pod niego na robotę, a i tak czeka mnie sianie, więc po prostu go wezmę sobie, odstawię tu gdzieś na bok. Elegancko.
No.
Ops. Dobra. Niech stoi. A czekaj, bo ja mu te chyba kogutów nie wyłączyłem. No tak. Teraz, chłopie, te koguciki takie malutkie robią, nie? Dziwne. No ale co poradzić. Dobra, nie ma co. Si- siadamy do, sze- do szóstki. Majstru, czyżbyś się zawiesił tą lawetą na, na naszej skrzynce pocztowej?
<laughs> To jeszcze policja podjechała. <laughs> Tu się nic nie dzieje, tu się nic nie dzieje.
No co ty... Tu się nic nie dzieje, tylko generalnie chłop jeździć nie potrafi i w skrzynkę wjechał.
Panie, panie, wie pan ile ta ten, ta skrzynka była rozespawana?
No tam, wie pan tego, no tu.
O, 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 o Jezu, o.
O, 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 dobra.
O.
Dobra, to jedź już, bo chłopie.
Czekaj, jakiś sałaciarz jeszcze z przodu mi zostawił.
A, myślałem, że kasztaniarz.
To co z tego? Co z tego, że ja sałatę wiozę, nie? A to on jest sałaciarzem.
No.
Nie, on jest kasztaniarzem.
Jo, to ile my za ten ser zarobili, żeby mogli my sobie takie rzeczy kupić?
No, tam pod sześćset tysięcy było, pięćset osiemdziesiąt z groszem, nie?
No, takie pięćset pięćdziesiąt chyba.
No, jakoś tak.
No.
Ale ten, ale najważniejsza yy, sprawa jest taka, że na to pole, na które teraz jadę, czyli to yy, największe, yy, mamy z majstrem chrapkę. Mianowicie yy, myślimy nad tym, czy żeby wziąć kredyt yy, i generalnie to pole sobie wykupić w końcu, bo płacimy dość dużo za dzierżawę na tym polu. Yy, natomiast yy, no, yy, mając yy, na uwadze to, że ser się bardzo dobrze sprzedaje, yy, to chcielibyśmy go, to pole wykupić, a nie, a nie wiecznie dzierżawić, a ewentualnie inne wziąć w dzierżawę na miejsce dzierżawy tego, żeby, żeby się po prostu rozwijać. No mamy już duże maszyny. Teraz przyjedzie nam jeszcze jedna maszynka, ale to wam nie będę spoilerował, jak przyjedzie, to, to się szybko, yy, że tak powiem, no, wytransportuję na farmę, żeby wam pokazać. Mm, także no, z racji tego, że się rozwijamy, no potrzebujemy i większych maszyn, i większej ilości pól, więc, więc taki kredycik, myślę, będzie y, optymalny, żeby to pole kupić. Mm, I teraz tak, ja się tu rozkładam, albo się i nie rozkładam, bo yy, no tak, nie mogę się rozłożyć, bo mam kable nie pod, podpięte, ale już sobie popodpinałem. Elegancko, dobra. On się tu rozkłada i teraz tak. Ehm, trzydzieści sześć metrów ręcznie, ścieżka jeden na cztery. Dobra, no to co, opuszczam. Yy, nie to, tylko to. Dobra. I zaczynamy sianie. Łamatko, majstru, takim jeszcze, żem nie siał. A ty?
Ja nigdy. dziewięć metrów to za dużo dla mnie.
No chłopie, ja nawet nie wiem za bardzo jak tu jechać, żeby... A chyba muszę z zewnątrz jednak jechać, bo, bo no nie, wy, nie wystrzelę. A on ma znaczniki w ogóle? Jakieś?
Nie.
Aha, czyli tak na, na czuja se mam jeździć?
Nie, nim się jeździ pod G P S, nie?
No wiem, wiem, ale, ale muszę zrobić dwa razy dookoła, żeby zrobić ścieżki technologiczne.
No, nie wiem. Różnie się robi ścieżki technologiczne. Na przykład przeszedłem na to, że najpierw zaczynam sobie od ścieżek poprzecznych, a później dopiero bawię się w ścieżki dookoła. Tak jak to robią koledzy w realnym świecie, także tak o, robiłem, nie?
No to wiesz co? No to ja ci powiem, że ja zrobię tak, że po prostu zasieję sobie mm, W sumie jakby tak teraz go dźwignąć i zrobić tu poprzeczną ścieżkę.
No.
Dobra, no ja to zrobię. Ja to robię. To jest mi milion I Q. Majstru. Dobra, to jest tak. Opowiem ci, że to sianie będzie dość trudne, ale, ale z racji tego, że mówiłem, że, że już ogarniam te ścieżki, no to, no to niestety przypadło mi y, sianie nowym sprzętem.
Ty, mama mi przyniosła przed chwilą, nie?
No.
Chipsy z Ameryki wycieczka przysłała.
O?
Matko bosko, laweciarz stoi. Eee, witam, witam.
Witam, dzień dobry.
Tak? Już przyjechał? To
No, przyjechałem
Jo.
czekaj, ja, ja, ja szybko się na farmę muszę dostać.
właśnie.
Yy...
Ja a propos tych chipsów wziąłem jednego. O człowieku, jakie to jest ostre.
Jutro będzie piekło dwa razy.
O, dobra. To wsiadam do, wsiadam do osiemerki i ściągamy go.
Dzień dobry, witam cię z powrotem.
No, a propos, to jest właśnie druga maszyna, którą, którą mieliśmy zakupić.
No.
Yy, która była potrzebna. I teraz tak. Tylko że jak ja wjadę z tym obciążnikiem na ten, na lawetę, to ja później nie zjadę. Więc...
Wjeżdżaj.
Tak? No nie, no zaryję nim o ziemię.
Dobra, to go odczep tu.
Dobra. No to odczepiajcie go tam, dobra. O, i teraz, teraz to ta, teraz to... Uwaga, uwaga, hopka. O,
Śmiało, śmiało. Śmiało prostować. Śmiało. O. Proszę.
Dobra, to zjeżdżamy powoli.
Można śmiało.
Tu na razie nie skręcać, czy skręcać już?
Można już, no śmiało.
Dobra, no. Pod obciążnik podjedź.
No właśnie. Czekaj.
Do tyłu też można w razie czego.
O!
Już masz.
Chłopcu w locie zapiął. Dobra. Elegancko. Maszyna zjechała. Piękna talerzóweczka. Boże.
Jo, to możesz jechać chyba od razu talerzować, co?
Ale to... Yy, czekaj. To w sumie mogę talerzować.
Panowie, tutaj jeszcze od
Ale to co, za,
Ojej.
firmy.
zasiejesz? Bo tam ciągnik stoi yy, z tym.
Spoko, spoko.
Gratisy od firmy.
Ja mam jeszcze smyczki dla was. Smyczki i koszulkę tutaj dla pana, bo widzę, że pan ma taką koszulkę ten w czerwonym, taką nie, nieelegancką, bo tu pan widzę firmowo na
Łe!
Dobra, to
Fendta,
Ja, tylko kilka
zaraz...
taką jak ja mam.
fendy.
Za, zaraz się przebierę. A...
Wie pan, no roboty się nie wybiera, nie? <laughs>
Dobra. E, to ten, to dziękujemy bardzo i co? I widzimy się przy następnych zakupach.
No, czyli pewnie za tydzień. <laughs>
<laughs> Pewnie tak.
<laughs>
Miłego panowie.
<laughs> Na razienko, cześć.
No, więc, więc jest tu piękny Pottinger.
No nara, nara, trzymaj się.
Ehm, to dobra.
Ja się już przebrałem.
Tak? O kurde, bluza John Deere, no elegancko. Dobra, majstru, to teraz powiedz mi taką jedną rzecz. Yy, to co, yy, sieje czy ten?
dwadzieścia.
Yy, sieje czy, czy jechać z tym?
No i jedź talerzować po L dwadzieścia.
Dobra. No to to chciałem usłyszeć, że jak siejesz, no to ja tu się, chłopie, przygotowałem. Yy, te, yy, ja tu się przygotowałem.
Poradnik jakby to.
Ty, majstru, coś się zepsuło. Gdzie jest mój drugi błotnik?
Coś się zepsuło. Ja nie wiem.
Ja mam, chłopie, błotnik na jednym kole. Przedni.
To jest problem.
Trzeba będzie, trzeba będzie reklamować tego John Deere'a.
<laughs>
No nie wierzę. Dobra, najwyżej go ściągnę i ten, nie, nie, jak doślą, to wtedy będzie, to wtedy będę jeździł z dwoma. A na razie jadę z jednym, a, a ściągnę go później, odkręcę. No nie, tak ją lipę odwaliły w John Deere, no nie mam, no, no nie mam słów.
No, dlatego Fendt lepszy, nie?
Taka lipa w John Deere. Kurde blade. No ale dobra, no jak to mówią, jolololo. Eee, teraz tak. Jak to wszystko się zachowuje? Czekaj, ja tu mam, ja tu mam całą hydraulikę podpiętą. O kurdi mol. Majstru, powiem ci, że ta brona, ta talerzuwa to rany boskie.
Co ja zrobiłem? Czekaj, bo ja odwaliłem teraz taką lipę.
Czyżbyś ścieżki pomylił?
Aha. Nie, bo sobie zacząłem od tego. Zacząłem sobie z środka zamiast od boku. Mega.
O chłopie.
Tu jest, dobra, tu muszę wjechać.
O jak John Deere wszedł na obroty, to ci powiem, że jest jest kawał chama. Chłopie, jak to idzie.
Nie no, tak. Jak to chłopie się toczy, a nie idzie. Tylko do, tylko tędy.
Ty się to... Ty się toczysz, chłopie. Lecę osiemnaście na godzinę z taką talerzówą. Ten twój Fendt to by już, kurde, klękał na robocie.
Tylko tędy.
Nie tylko Fendy, tylko John Deere'y.
Dobra.
Czekaj, bo ja tu, chłopie, patrzę się za siebie i nie widzę, gdzie jadę. Tu muszę pilnować, żeby ładnie boczkiem brać całość tego.
O, powiem ci, że jest ciężko z takim zestawem. To chłopie, jak jest rozłożone, nie? To ta talerzowa jest, chłopie, z dziesięć metrów za tym, za ciągnikiem, nie?
No.
Masakra. Nawet tu...
Irygacja jest.
Nie wiem, jak tu łuki brać, chłopie, bo to... Trzeba chyba na łukach trochę nadrzucać, bo normalnie ten... Normalnie jest y, tak, że nie, nie, do, nie podbiera wszystkiego, nie?
No słuchaj, trzeba się przyzwyczaić do pewnych rzeczy.
No tak, no. Szczególnie do nowych maszyn.
No dokładnie.
Czekaj, bo już, już za blisko jadę. No, powiem ci, że fa-, fajnie idzie, no kurde, jednak co czterysta koni to czterysta koni.
E, mało, Fendt ma więcej.
A, no dobra, no oczywiście, no o Jezu, no tysiąc sto, no to już jest, no Vario tysiąc sto, no to na pewno ma więcej koni.
No. tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc sto nie ma.
Jest tysiąc sto przecież, to jest ten na gąsienicach.
Nie.
To jest jako Vario tysiąc sto.
A go nie ma jeszcze. On nie istnieje.
O. No, ale jest ten.
<laughs>
Jest ten, co Pucha mówił. Eee, tysiąc osiem... Nie, jak to było?
Ja nie pamiętam, on coś tam mówił, że jakieś tysiąc osiemdziesiąt.
Że jakieś, na jakieś specjalne zamówienie? tysiąc osiemdziesiąt jedyny na świecie?
Chyba był coś, no coś takiego mówił.
No, coś, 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 coś tak mi się zdaje. To trzeba by było Puszkensa za-, ogarnąć, żeby on to powiedział, bo... Bo ten...
No.
Yy, bo ja nie pamiętam, szczerze powiedziawszy.
Puszka to by skupował od każdego ziarno.
Ha, no tak, wiadomix.
<laughs>
Chłopie, najlepszy biznes.
Bez kitu. Ja tu chłopie sobie siedzę, przesierka sobie elegancko piętnaście na godzinę.
A, no i majstru, zacząłeś o tych chipsach, to dokończ.
No są strasznie ostre chłopie.
Tak? A to, a ja, jak się nazywają?
Masakra. Doritosy, ale to są sticksy.
Doritos Sticks, tak?
No.
O proszę. Takich jeszcze nie jadłem.
Wiem. Ale fajne, bo to jest trochę jak maczuga, bo te sticksy nie są takie, że takie...
No wiem, takie, takie grubsze, no.
No, no, no.
Ja cię, nie wiem, albo, no, ja, ja, wiesz co, ja dzisiaj jadłem kebaba na ostrym, samym ostrym.
O.
To mnie tak nie piekło jak to.
O kurde. No to powiem ci, że jest... Musi być srogo. Ale to wiesz, w kebabach też kebaby, taki, takich faktycznie ostrych kebabów to mało kto robi, bo kto by ci to zjadł? No przyjdą takie melepety, co o, ostry sos, ostry sos, a tak naprawdę, a tak naprawdę jakbyś mu dał łagodny, to i tak by go piekło.
No ale tam było e, ostry sos i bardzo ostry. Ja jadłem na bardzo ostry.
To ja tylko takie jak są dostępne. Znaczy się, to jest też kwestia taka...
Nie no, mieszany, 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 mieszany.
Nie, ja mięsko mieszane, ale sos, ale sos ostry. Chociaż czasem, czasem biorę mieszane, czasem faktycznie. Zależy też jaki kebab, nie?
No.
Bo jak jestem zmuszony brać z kapustą, to raczej, raczej z, z mieszanym, nie? Ale, ale jakbym brał taki, wiesz, taki ten, to czas, to zależy, zależy. To dużo czynników na to wpływa. Mój ulub...
Najostrzejszą rzeczą, jaką jadłem,
O?
to jest pizza z Caroliną Reaper. Neapolita neapolitańska pizza z...
Neapolitańska, tak?
Neapolitańska pizza z Caroliną Reaper, no.
No to nie jadłem. W sensie w ogóle nie jadłem w życiu Karoliny.
Chłopie. Usta mi, kurde, zdrętwiały.
A?
Chyba wszystko w buzi mi zdrętwiało, nie?
E.
Ale... Chyba dobra była, nie pamiętam.
Chyba dobra była.
<laughs>
Nie pamiętam.
No to jak to ostre rzecz, to wiesz, nie?
No.
Jeszcze ona była tak strasznie gorąca, to w ogóle jeszcze się podbijało, nie?
No wiem.
No, także to była najostrzejsza rzecz, jaką jadłem. A w ogóle te zupki chińskie, te buldaki chyba, tak?
No buldaki, no.
Buldaki. Dupy nie urywa, jadłem razy dwa, chłopie, i nic. A Hubert zjadł, bo to było na Sylwestra, a Hubert zjadł tą zwykłą taką, i ostrą po prostu, razy jeden, się cały spocił.
No. Znaczy się, ja ci powiem, że razy dwa, znaczy się mnie ogólnie buldak robi.
A mnie nie.
Znaczy się, to że ja też tak nie tyram się już tym ostrym. Kiedyś się tyrałem bardziej, nie? Teraz już tak trochę sfolgowałem.
Ale ja też się nie tyram. Ja też się nie tyram, bo ja jak jechałem na Sylwestra, to ja ostatnie co ostre jadłem to kebaba, a kebab z tym ostrym to, to nie ma w ogóle żadnej, żadnego porównania, nie?
No wiem.
No właśnie. No to, to tym bardziej, nie? No mnie to nie porobiło. Nawet możesz się zapytać Huberta, nie? To on był już zdziwiony.
Że mnie raz...
To nie wiem, ja, dla mnie, dla mnie Buldak to srogi zawodnik. O Jezu.
No, nie wiem. Ja chyba jestem po prostu odporny. Nawet ja już, jak już sobie jem te chipsy, no bo kurde.
A to z czasem się człowiek przyzwyczaja.
No musimy...
Nawet, nawet jak masz takie coś mega ostre, to po chwili już tak coraz mniej y, wyczuwasz, bo y, jednak ci się człowiek przyzwyczaja, nie?
No. No dokładnie.
<clears throat> Dobra.
Także...
Gadki gadkami, ale <clears throat> czas leci, dokończymy sobie to pole poza odcinkiem. Ja się z wami żegnam, jeżeli odcineczek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!
Na razie.